And you know what? I like it.
Dzisiaj trochę więcej powiem o tym, jak te płatności odroczone mogą zwiększyć sprzedaż właśnie bez tej inwestycji w reklamę, jak dostępność płatności odroczonych wpływa na zachowania klienta i na to, jak on kupuje w naszym sklepie. Może najpierw trochę takich ogólnych trendach, jak wygląda w ogóle rynek płatności w Polsce. W tym momencie ponad połowa klientów sprawdza, jaka jest dostępność płatności w sklepach internetowych, zanim dokona zakupu. Jeżeli chodzi o te najbardziej preferowane metody płatności, no w większości, pewnie sami to dobrze wiemy, najpopularniejsza metoda płatności w Polsce, czyli Blik. Wiadomo, że ona gdzieś tam jest różnica w zależności od wielkości koszyka w naszym sklepie. Czym to jest niższa kwota, tym płatności blikowe są bardziej chętnie używane. W tym momencie dalej mocne są te takie klasyczne przelewy bankowe przez serwisy płatności, to jest około 1/4. Coraz większą popularność, pewnie też dzięki tym serwisom streamingowym w miejscach, które nas trochę bardziej mobilizują do tego, żeby korzystać z karty płatniczej. Te karty płatnicze też są coraz częściej wybierane mimo wszystko w sklepach internetowych. Wiadomo, pewnie macie inne różne doświadczenia, ale mocno to jest zależne od tego, jaka to jest branża, jaki to jest sklep i jaki klient wybiera zakupy u nas. W dalszym ciągu, stety, niestety, silne są płatności za pobraniem. Nawet 1/4 klientów w dalszym ciągu wybiera tą trochę już chyba dla nas archaiczną metodę płatności. Oczywiście portfele elektroniczne, Apple Pay, Google Pay, niestety mimo swojej niesamowitej wygody są dosyć mało często wybierane. Tutaj, jeżeli chodzi o samo zachowanie klienta w kontekście wyboru płatności, większość, bo ponad 80% kupujących, sprawdza metody płatności dostępne na sklepie, zanim dokona zakupu. Patrzy, czy jest tam dostępna przez nich preferowana metoda płatności. W tym momencie 1 na 5 konsumentów, dla niego najbardziej preferowaną metodą płatności są właśnie płatności odroczone. Klienci mają z nią bardzo pozytywne doświadczenia, wykazują, że są bardzo wygodne.
W tym momencie na rynku polskim można powiedzieć, że 40% klientów już w tym momencie skorzystało z płatności odroczonych i przede wszystkim korzystają z nich w przypadku takich większych albo niespodziewanych zakupów. Ten trend też jest widoczny w momencie, gdy klient chce kupić produkt droższy. W przypadku zakupów powyżej 1000 złotych to jest bardziej preferowana metoda płatności. Jeżeli chodzi o wzrost tego rynku płatności odroczonych w Polsce, przez najbliższe lata będzie to około 50% wartościowo rok do roku. No dobra, ale mam nadzieję, że wszyscy wiecie, czym są płatności odroczone, ale mimo wszystko tak pokrótce, co to takiego jest. BNPL, czyli Buy Now, Pay Later, płatności odroczone są tak naprawdę tym, jak się nazywają dokładnie, czyli pozwalają na przesunięcie momentu płatności od momentu zakupu. Razem z PayPo klient może sobie przesunąć ten moment płatności całkowicie bezpłatnie o 30 dni, właśnie bez żadnych dodatkowych kosztów. Dla klientów powracających, którzy dokonali przynajmniej jednej transakcji z PayPo, taki klient ma dodatkową możliwość, czyli rozbicia sobie swojego zakupu dodatkowo na wygodne raty, które są uzależnione od wielkości zakupu. Przed każdym zakupem klienta badamy jego zdolność kredytową i tacy stali powracający klienci mogą dokonywać zakupów nawet do 5000 złotych. Jak wygląda sam proces zakupowy z punktu widzenia klienta? Klient oczywiście wybiera metodę płatności, czy to na checkoucie w sklepie internetowym, czy na bramce płatniczej. Jeżeli jest pierwszy raz, nie miał jeszcze styczności z PayPo, musi podać swoje podstawowe dane. To są naprawdę podstawowe dane: imię, nazwisko, PESEL i dane adresowe. Więc nie ma tam żadnych długich formularzy, nie musi podawać danych, nie musi podawać żadnych skanów dokumentów, oświadczeń o dochodach ani nic takiego. Jeżeli klient jest klientem powracającym, to tak naprawdę jednym krokiem może potwierdzić taką transakcję PayPo. Czy to za pośrednictwem kodu SMS-owego, czy jeszcze szybciej, jeszcze wygodniej przez aplikację PayPo. Jako PayPo opłacamy od razu ten rachunek klienta w sklepie. Sklep otrzymuje środki od razu i tak naprawdę klient wtedy ma ten wybór na płatność po 30 dniach lub tak jak mówiłem, jak jest klientem powracającym, może sobie rozłożyć to na raty.
Tak, jeżeli klient zwróci środki, znaczy zwróci produkt, no to oczywiście ta wartość zakupu jego jest pomniejszana. Tutaj sklep wedle swojej polityki oczywiście dokonuje zwrotu, a klient płaci tylko za ten towar, który sobie zostawił. Od pewnego czasu PayPo jest też już dostępne dla sklepów stacjonarnych. Tak jak tutaj przykład sklepu CCC, klient może mieć takie omnichannelowe doświadczenie, czyli zarówno w sklepie online, jak i w sklepie stacjonarnym również może dokonywać płatności odroczonych. PayPo może być dostępne zarówno w aplikacji naszej, czyli PayPo, jeżeli sklep nie ma swojej, albo bezpośrednio w aplikacji sklepu. Tutaj też będę miał teraz bardzo ciekawą informację, ponieważ już niedługo, naprawdę można powiedzieć już, że na dniach, jako PayPo będziemy wydawać we współpracy z Visą swoją kartę płatniczą. Będzie to wirtualna karta, którą klient będzie mógł sobie dodać do portfela Google Pay albo Apple Pay i dokonywać płatności w sklepach stacjonarnych, z którymi współpracujemy, więc tu będzie już niedługo dostępna taka opcja w aplikacji. Jeżeli chodzi o PayPo, w tym momencie mamy, można powiedzieć, 80% rynku. Jest tutaj taka mała gwiazdeczka, że dotyczy to całego rynku poza Allegro. W tym momencie kupuje z nami i to kupuje na co dzień, dokonując przynajmniej jednego zakupu w miesiącu, już prawie 2 miliony klientów. Ci klienci dokonali w zeszłym roku prawie 14 milionów transakcji na kwotę ponad 3,5 miliarda złotych. W tym momencie jesteśmy dostępni już w 30 ponad tysiącach sklepów i możemy się poszczycić bardzo dobrą opinią 5.0 na serwisie Opineo. Można powiedzieć, że jako PayPo wyrośliśmy z branży odzieżowej, z branży beauty. Tam rzeczywiście klienci, a właściwie klientki najbardziej poszukiwały tej metody płatności. Tam ona była najbardziej pożądana i rzeczywiście większość, ta początkowa ilość sklepów to właśnie była branża odzieżowa. Ale z czasem klienci, po pierwsze klienci chcieli, ale również merchanci, sklepy internetowe zauważyły, że płatności odroczone właśnie powodują ten wzrost sprzedaży, zadowolenie klientów i ułatwiają i powiększają sprzedaż.
Dobra, tutaj będzie trochę case study. Co daje PayPo sklepowi internetowemu? Przede wszystkim z tego, co zauważyliśmy, bo robimy badania z naszymi sklepami, zarówno przed tym, jak płatności PayPo są udostępnione w sklepie, jak i po jakimś czasie, więc zauważyliśmy, że przede wszystkim wzrastają średnie koszyki. Te zakupy z PayPo umożliwiają klientowi to, żeby kupić więcej, kupić kilka produktów albo kupić produkt droższy, bardziej premium. Dzięki temu wartości koszyków rosną średnio od 20 do nawet 40%. Widzimy też, że jest znaczący spadek porzuconych koszyków. Jeżeli jest odpowiednia komunikacja o płatnościach odroczonych, są jakieś dodatkowe mechanizmy, które powodują to, że klient tego koszyka nie porzuci, to rzeczywiście ta ilość porzuconych koszyków jest dużo mniejsza, od 15 do 20% w zależności od komunikacji ze strony sklepu. Jak klient widzi, że mimo że, nie wiem, nie ma ochoty w tym momencie ruszać tych środków, ale widzi, że są płatności odroczone, jest dużo bardziej skłonny do tego, żeby sfinalizować zakup. Klienci PayPo też są klientami bardzo lojalnymi. Średnio kupują nawet 2 razy częściej niż pozostali klienci w naszym sklepie. No i jest jeszcze taki ciekawy case, czyli ta sprzedaż w pierwszej cenie. Klienci PayPo są dużo bardziej skłonni do tego, żeby nie czekać na jakąś promocję, która kiedyś tam może będzie, czy jakaś wyprzedaż, tylko są dużo bardziej skłonni do tego, żeby kupić tu i teraz, w tym momencie, kiedy oni chcą kupić ten produkt i jego potrzebują. W tym momencie badaliśmy też sklepy w zeszłym roku, rozmawialiśmy z naszymi partnerami i 1/3 z nich zauważyła większą liczbę klientów od momentu wprowadzenia PayPo. Ta wyższa wartość koszyków też jest zauważalna i połowa sklepów stwierdziła, że wartość i ilość zakupów w ich sklepie wzrosła od momentu wprowadzenia płatności odroczonych. Tutaj takie szybkie case study. Tu mamy akurat sklep z branży fashion, może znany wam, Dizzy. Tutaj od wprowadzenia średnia wartość koszyka z PayPo była o 30% większa w porównaniu z innymi metodami płatności i to już 6 miesięcy od wdrożenia, ponieważ rzeczywiście klient musi się przekonać, musi zauważyć, musi się nauczyć też przez pewien czas, że te płatności są dostępne, ale tutaj ten wzrost był dość szybki i znaczący. W tym momencie ponad 10% zamówień w tym sklepie jest wykonywana metodą PayPo. Tu mamy jeszcze kolejny case z branży beauty.
Tutaj nawet 30% wszystkich transakcji jest dokonywanych płatnościami odroczonymi. O dziwo mają one wyższą konwersję. Licząc konwersję, ilu klientów weszło na stronę, ilu klientów weszło na kartę produktu, zobaczyło produkt, a dokonało zakupu, to tutaj ta konwersja na kliencie w przypadku płatności odroczonych jest dużo większa i też w tym sklepie jest bardzo wysoka konwersja, jeżeli chodzi o samą płatność odroczoną, nawet 85%. Tutaj trochę powtórzę, bo to jest też znany case, ale powtórzę to, co koleżanka mówiła wcześniej, czyli o tym pozycjonowaniu informacji do klienta. Klient płatności odroczonych bardzo często jest klientem takim, który by nie dokonał zakupu w naszym sklepie, jeżeli tych płatności odroczonych by nie było. A jeżeli one nawet są, on musi mieć informację, że one są dostępne. Oczywiście wiadomo, warto to pokazać, czy to na stronie głównej, na stopce, ale jedną z ważniejszych rzeczy jest wyjście do tego klienta. Pokazanie tego, czy to na kreacjach reklamowych, czyli w tym momencie, kiedy on tak naprawdę ma pierwszy styk z naszym sklepem, gdzieś w social mediach, gdzieś na Facebooku czy Instagramie, już wtedy podejmuje decyzję zakupową, czy on chce, czy ma ochotę. I tu informacja o tym, że PayPo jest dostępne, że będzie mógł zapłacić w tym sklepie płatnościami odroczonymi, znacząco zwiększa CTR-y, zwiększa klikalność w takie kreacje reklamowe. No i tutaj tak, ta decyzja zakupowa, którą klient dokonuje właśnie zazwyczaj na karcie produktu, on ląduje w naszym sklepie właśnie tutaj i tutaj się zastanawia, tak naprawdę tu jest ten proces, czy kupię, czy dodam do koszyka i ta informacja właśnie w tym miejscu jest chyba najważniejsza. No dobrze, na co zwracać uwagę, wybierając operatora płatności odroczonych? Na konwersję, jak to wygląda, jak wyglądają statystyki. Warto podpytać swoich kolegów, jak to wygląda wśród innych rozwiązań, jaka jest opinia klientów, jak wygląda ten proces zakupowy taką metodą płatności, jakie są robione działania marketingowe wspólnie z merchantami. U nas w PayPo bardzo zwracamy uwagę na konwersję. Konwersja jest dlatego taka ważna, ponieważ wy jako sklep płacicie za reklamę, ściągacie do siebie klientów i nie chcielibyście, żeby ten klient na ostatnim kroku swojej ścieżki zakupowych, czyli już dodał produkt do koszyka, podjął decyzję, on go chce. Głupio by było w tym momencie stracić tego klienta z takiego powodu, że konwersja już na samej metodzie płatności, czyli klient chce zapłacić, ale nie może z jakiegokolwiek powodu, żeby tego klienta w tym miejscu tracić.
Dlatego właśnie tak bardzo dbamy o to, żeby ta konwersja była jak największa. Ta szybka decyzja, bardzo krótki proces, ten wskaźnik akceptacji, czyli scoring klienta, żeby też był bardzo wysoki, żeby to było bardzo wysokie. W niektórych sklepach, gdzie mamy dużo powracających klientów, dużo klientów, których już znamy, ta konwersja wynosi nawet 90 kilka procent i można ją porównać tak naprawdę do takich standardowych metod płatności, nawet jak Blik. Czyli tak, to, na co zwracamy uwagę u nas, czyli ta możliwość zapłaty za zamówienie w kilka sekund, dwa kroki transakcyjne, czyli jeden krok tylko akceptujemy, jeżeli jesteśmy klientem powracających, nie ma skanów dokumentów, nie ma dostępu do konta, nie trzeba podawać kart płatniczych. No dobrze, i jacy są ci klienci, którzy właśnie wybierają PayPo? Są to klienci, którzy kupują mądrze, kupują sprytnie, kupują wtedy, kiedy oni mają na to ochotę, kiedy im się to opłaca, kiedy mogą wybrać sobie też dodatkowo te wygodne raty, które powodują właśnie, że mogą sobie rozłożyć ten większy zakup na wygodne raty. Dzięki PayPo mogą sobie pozwolić na więcej, mogą kupić większą ilość produktów, mogą kupić produkt bardziej premium. Większość z klientów płatności odroczonych stara się mimo wszystko spłacać płatności w tym bezpłatnym okresie 30 dni, więc tu widzimy, że oni jednak bardzo mocno analizują swój budżet, sprawdzają, na co sobie mogą pozwolić i to właśnie powoduje, że ta wygoda daje im tą możliwość, że dokonują tych zakupów. Już w tym momencie klienci, którzy kiedyś kupowali z płatnościami odroczonymi, a nie widzą ich w koszyku, są w stanie zrezygnować z zakupu. Czy są jakieś pytania? Proszę. Czy mamy mikrofon? Nie mamy mikrofonu? Mamy mikrofon, dobra.
Z tego, co mi wiadomo, wchodzicie Państwo też na rynki zagraniczne.
Tak.
Na przykład Rumunia, tak?
Tak, dokładnie tak.
A czy oprócz Rumunii jeszcze jakiś rynek?
Powiem tak. Chcieliśmy w tym roku wystartować na kilku nowych rynkach, ale, że tak powiem, przesunęliśmy trochę możliwości nasze właśnie w stronę tej karty płatniczej, więc tutaj kończymy jej development, więc na pewno w przyszłym roku powinny się pojawić już nowe rynki razem z PayPo, ale ciężko mi powiedzieć w tym momencie, znaczy nie mogę za bardzo powiedzieć, które, ale raczej skupiamy się tutaj na Europie Środkowo-Wschodniej.
A czy mają Państwo wyniki z Rumunii? Czy dużo klientów na przykład zrezygnowało z opcji pobrania na rzecz PayPo?
Powiem tak, znaczy tam jak sprawdzaliśmy, rzeczywiście takiej metody płatności tam nie ma, więc ona jest tam bardzo pożądana i widzimy niesamowite wzrosty, ale myślę, że w tym momencie jeszcze ciężko powiedzieć. Znaczy na pewno trend jest i to powinno spadać, ale ciężko jeszcze w tym momencie jakieś większe, szersze wnioski wyciągnąć z tych danych.
Tak, cześć, Łukasz z Ecom House. <clears throat> Ja mam takie pytanie dotyczące integracji, bo tego nie jestem pewien. Czy jest możliwość integracji w ten sposób, żeby nie wychodzić ze sklepu i pozostać jakby w witrynie, czy za każdym razem opuszczamy sklep i jeżeli jest opcja taka, żeby zintegrować to tak, że jestem w domenie sklepu, to czy to ma wpływ na konwersję?
Powiem tak, na ten moment nie mamy takiej możliwości, żeby jakimś iframe'em czy czymś to załatwić właśnie z poziomu, żeby nie wychodzić z domeny sklepu. No i mamy integrację z różnymi wtyczkami, ale zawsze to jest niestety, niestety związane z tym, żeby przekierować klienta. Mimo wszystko widzimy, że no, dbamy o tą konwersję, robimy cały czas AB testy, robimy jakieś cały czas małe udoskonalenia procesu, ale widzimy, że konwersja bardzo dobrze się utrzymuje. Pewnie miałoby to jakiś wpływ, ale no tutaj dochodzą też inne czynniki, jakieś bezpieczeństwa i tak dalej, więc na ten moment nie mamy takiej opcji.
To ja takie pytanie, może bardzo niewygodne. Czy macie wyniki, jak PayPo wpływa na poziom zwrotów w sklepach? Bo tak naprawdę jakby to chyba trochę oczywiste, że jak klient czuje, że może zamiast 500 zł tutaj wydać sobie 1500, to on może po prostu zamawiać towary, żeby po prostu je poglądać. I czy takie badania prowadzicie i jak to wygląda?
Powiem tak, no oczywiście prowadzimy, rozmawiamy z naszymi merchantami cały czas. Ciężko mi tutaj powiedzieć o jakichś takich ogólnych liczbach, ponieważ mocno to zależy i to też widzimy w zależności od branży. Wiadomo, że gdzieś tam branża odzieżowa, branża obuwnicza, tamte zwroty są zdecydowanie większe, ale na przykład w pozostałych branżach jest to tylko kilka punktów procentowych różnicy na przykład. Mocno to też zależy, to też zauważyliśmy i nie zawsze też chcę o tym mówić, ale też widać, gdy na przykład klient, znaczy klient, gdy sklep, nie wiem, zmienił dostawcę ubrań, albo rzeczywiście ta jakość gdzieś tam trochę może nie zagrała i też widać czasami, że jak sklep wychodzi z nową linią, te zwroty rosną. Więc tutaj ciężko mi powiedzieć, no oczywiście to wzrasta, ale też widzimy to, że mimo wszystko klienci jak już zamówią i mają bardzo często już ten produkt u siebie, to są dużo bardziej skłonni do tego, żeby go sobie już zostawić. Więc mimo wszystko, tak patrząc zwroty, a wartość ta dodana, czyli zwiększone koszyki, mimo wszystko to się jak najbardziej, że tak powiem, spina i te zakupy klientów mimo wszystko są finalnie większe.
Dobra, ja mam jeszcze tutaj pytanie o etyczność tego rozwiązania. Jako że staram się mieć brand bardzo etyczny i jest to core tej firmy, to tutaj jest, no to nie jest do końca metoda płatności, co to są pożyczki krótkoterminowe i w UK łatwość zaciągania takich pożyczek doprowadziła do znaczącego poziomu nawarstwiających się takich pożyczek. I tutaj była taka statystyka, że 78% osób stara się spłacić w tych 30 dniach. I jak faktycznie wygląda ilość osób, która jest w stanie spłacić te pożyczki, które no, myślą, że są w stanie spłacić, no bo to jest jednak dosyć istotne.
Pewnie. To ja tylko tak powiem, bo wspomniałeś o rynku brytyjskim. Tak, tam jest po pierwsze dużo dłużej, rzeczywiście te płatności są dostępne, ale tam też rynek był trochę mniej uregulowany niż u nas. Tam tych firm znaczy tych firm Buy Now Pay Later było trochę więcej, klienci mogli się zarejestrować we wszystkich z nich, w każdej z nich dostawali bardzo duże limity i tak naprawdę mogli się bardzo wysoko zadłużyć. U nas takiego problemu nie ma i też go nie zauważyliśmy. My się bardzo ostrożnie podnosimy ten limit klientom, no też właśnie z tego względu, żeby jakoś tam się nie zadłużyli. Też to, co wspomniałeś o rynku brytyjskim, tam też większość z operatorów daje klientom tylko te 30 dni. Ja wiem, że może to dziwnie zabrzmi, ale przez to, że u nas klient ma możliwość rozłożenia na raty, powoduje, że jest w stanie sobie no, bardziej, że tak powiem, no, być bardziej ostrożnym i też mieć mniejszą tą spłatę później miesięcznie. Czyli mimo, że kupi produkt, nie wiem, za 2000 złotych, będzie miał to rozbite na 6 rat, ten jego poziom tej raty będzie stosunkowo niski. W przypadku, gdy to jest tylko 30 dni, no to okej, dobra, byłem przed wypłatą, kupiłem coś za 2000, ale dostałem wypłatę i teraz muszę te 2000 całe wyłożyć. Więc tamten rynek też jest coraz bardziej uregulowany, no idzie to w trochę podobną stronę do tego, jak w Polsce. My też musimy teraz już sprawdzać bardziej dokładnie klientów, sprawdzać w bazach kredytowych, zgłaszać też do baz kredytowych, więc tak naprawdę w związku z tymi regulacjami, na to, z tego co widzimy, nasz rynek jest bezpieczny. My też oczywiście jest taki współczynnik spłacalności kredytów, NPL, czyli ilu klientów, jaki procent pożyczek pozostaje niespłacona. I tutaj no, jako branża kredytowa, gdy ma tam okolice 5-6%, to jest super. My mamy ten współczynnik kilkukrotnie niższy. Klienci PayPo, klienci płatności odroczonych mimo wszystko w Polsce spłacają to częściej. Że tak powiem, też klienci w Polsce też mam wrażenie, że dużo, znaczy inaczej traktują płatności odroczone i ogólnie kredyty, że jest to ich pierwsza rzecz, którą muszą spłacić i chcą spłacić, żeby być na czysto. Więc tutaj No, nie widzimy, staramy się robić ostrożnie jakieś ruchy powiększania klientom limitu, ale tutaj nie widzimy na ten moment zagrożenia i raczej nie uważamy, żeby to powodowało jakieś mocne zadłużenia klientów.
Super. Dziękuję.
Ja tu jeszcze...
To jeszcze jedno pytanie.
Dziękuję. Ja mam dwa pytania w jednym. <laughs> Po pierwsze, w którym momencie uwalniacie środki dla merchanta? I po drugie, czy akceptujecie sprzedaż B2B? Czyli czy w modelu uwzględniacie biznes?
Dobra. Już mówię, jeżeli chodzi o środki, tak jak wspominałem, środki są przekazywane od razu. W przypadku integracji bezpośredniej jest to domyślnie D+1, czyli zbiorczo na następny dzień roboczy. Wszystkie środki są na koncie sklepu, więc tutaj też nie ma żadnego ryzyka, czy klient to później spłaci, nie spłaci, cokolwiek się z tym stanie, czy rozłoży na raty. Nie ma to dla sklepu znaczenia, wszystkie środki są już u was na koncie bezpiecznie i tutaj nie ma problemu. A jeżeli chodzi o B2B, na ten moment w PayPo kierujemy naszą ofertę tylko do klientów indywidualnych. W celu rejestracji trzeba podać PESEL, więc na ten moment nie, ale zobaczymy, co czas pokaże. Myślę, że niedługo kolejne fajne produkty będziemy pokazywać, więc mam nadzieję, że już niedługo też tą część rynku będziemy w stanie obsłużyć.
Dziękujemy. Wielkie brawa dla Adama.
Dzięki.